Cześć, nazywam się Katarzyna Błaszczyk i dzisiaj współtworzę inicjatywę twórczą Torba Reportera i Podcastera. Zajmuję się profesjonalną produkcją audio. piętnaście lat temu wygrałam konkurs imienia Jacka Stwory. Dlaczego warto w tym konkursie startować? Przede wszystkim dlatego, że wygrana tego konkursu to jest kasa i to jest możliwość pracy z najlepszymi reportażystami w Polsce nad reportażem marzeń. Ja pojechałam na miesiąc do Brazylii, gdzie rzeczywiście mogłam nagrać swój reportaż marzeń, listy Brazylia-Polska. Zarówno reportaż, którym wygrałam konkurs, jak i reportaż, na który dostałam pieniądze w tym konkursie, znalazły się później w książce. Zdarzyło się naprawdę opowieści reporterskie. Reportaż listy Brazylia-Polska był później wielokrotnie nagradzany. Także zachęcam Was serdecznie do tego, żeby próbować i żeby w tym konkursie startować.